Witam ponownie. Jesteśmy po dostawie z winnicy Scheiblhofer, czyli austriackiej winnicy mieszczącej się w Burgenlandzie, dokładnie w Andau, zaraz na wschodnim wybrzeżu Neusiedlersee. Uzupełniliśmy swoje zapasy, a przy okazji wprowadziliśmy kilka nowych etykiet, dlatego uważam, że to będzie świetna okazja, żeby przybliżyć Państwu parę nowych pozycji, które wprowadziliśmy do naszego portfolio. Jednym z nich jest wino ze szczepu Saint-Laurent albo z niemieckiego Sankt Laurent. Saint-Laurent jest to trzeci najpopularniejszy, jak i najszerzej uprawiany szczep w Austrii. Owiany jest delikatną tajemnicą, bo nie do końca wiadomo, skąd wzięły się jego początki. Natomiast jest matką lub ojcem bardzo popularnego szczepu Pinot Noir. Natomiast drugie wino, które chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić, to Blaufränkisch. Jest to numer 2 z kolei, zaraz po Zweigelcie, jeśli chodzi o popularność w Austrii gron czerwonych. Wino w rezerwie, starzone przez 16 miesięcy w beczkach pierwszego użycia. Także możemy spodziewać się tutaj naprawdę mocnych wrażeń. Andau w Burgenlandzie to połączenie najcieplejszego klimatu w Austrii, jak i ubogich gleb, co daje nam wina pełne i dojrzałe. Jest to moje pierwsze zetknięcie z tymi winami, dlatego sam jestem bardzo ciekaw, co kryje butelka, dlatego spróbujmy. Na pierwszy rzut oka piękny, rubinowy kolor z refleksami granata. W nosie dojrzałe owoce jagodowe, gdzieś w tle czerwona wiśnia. Tutaj tylko 5 miesięcy starzenia w beczce drugiego użycia, dlatego nuty beczkowe są zdecydowanie na trzecim planie. Spróbujmy. Świetne. Bardzo owocowe, tanina dobrze zintegrowana. W ustach potwierdza się to, co czułem w nosie, czyli owoce leśne, odrobina wiśni. Wino łatwo pijalne, bardzo przyjemne w odbiorze. Myślę, że trafi w gusta wielu z Państwa. A ja z kolei nie mogę doczekać się, co kryje Blaufränkisch Reserve.
W kolorze intensywny, ciemny rubin. W nosie natomiast konfiturowa jeżyna, dużo ciemnych owoców. Świetnie wkomponowana w to beczka. W ustach kompleksowe, złożone, świetnie zintegrowana tanina. Naprawdę świetne wino, pozostawiające w ustach posmak cedru, kokosa. Rewelacja. Serdecznie zachęcam do przekonania się samemu, co projekt ojca i syna ma do zaproponowania dla Państwa. Oczywiście wszystkie nasze wina dostępne są w sklepie w Gdyni w Orłowie, jak i na naszej stronie internetowej. Przez cały tydzień na hasło Austria wina dostępne dla Państwa w specjalnej zrabatowanej cenie. A ja z kolei z przyjemnością przeczytam Państwa opinię na temat tych dwóch win i serdecznie dziękuję. Do zobaczenia już za tydzień.